Gramy Palmerem? Czy gramy Bellinghamem? A może gramy kim innym? Jednak nie będzie FUT dzisiaj, bo tu nie ma zawodników. No nie wiem, to chyba zostaje po prostu ten Cole Palmer i tyle. Ty, on ma w 13 meczach 10 asyst. Dobra, Cole Palmer jest groźny, panowie. Los Blancos w pierwszym meczu. Lubię takich łobuzów. Z Van Dijkiem, z Putellas, Thuram ewolucja. No ci piłkarze się tak fajnie poruszają jak wczoraj. Chyba paru chłopców wyruszyło na podboje Ligi Weekendowej o 20:30. <laughs> Pan nie wnerwiajcie go, bo on zaraz ochujeje. Ej, to jest red od razu dla tego Van Dijk, ale gramy! Nie, nie gramy, no daj! Sędzia, pierwszy mecz! Co to było teraz? No dajesz przywilej i co, nie nagle nie ma przywileju? Teraz znowu wrócisz? No! No wróć! Ej, no drugi przywilej jest w piątej minucie meczu i nie ma żadnego faulu! Dobra, już mi się to nie chce grać dzisiaj. Ale gierka dzisiaj będzie posłuszna menda. Brawo, brawo, brawo. Tak trzeba podawać. Dembil! Dobra, Bendil. Ruud Gullit z marzeniami tutaj widzę. Opa! O kurna, to jest za blisko stałem, żeby ją tak podkręcić. Za to właśnie was lubię. Dembil. Dobra, jest Dembil 2-0. Kolega może pomału tutaj odpalać tutorial na TikToku, jak się zbazować ze spotkania. Ale ma gaz ten Dembil, naprawdę. Temu granie tym gościem na SPO nie ma najmniejszego sensu. On jest po prostu za dobry na ręce, żeby nim grać na SPO. A z drugiej strony teraz nie mogę używać Drogby. No chyba, żebym dał Dembele na prawe skrzydło. Ale na prawym skrzydle gram Bukayo Saką, który jest najlepszy w całej grze. Że nie ma dobrego rozwiązania z tej dramatycznej sytuacji. No i widzę Łódź, drugi mecz. Witamy serdecznie na boisku. O kurna, kolega się tutaj zatrzymał z Konate czerwonym. Chyba była minimalna przerwa od gry. No jedzie, jedzie. Brawo. No ale wyobraź sobie, że teraz by zrobili kwalifikację, że masz 4 mecze i musisz wygrać 4 z rzędu. To 3/4 ludzi nie grał już w FIFA od listopada. <laughs> Jakby mieli do grania tylko Rivalsy. Gramy, gramy, żołnierzu Badzio. Widzicie jak gram? Nie? No chyba nie. To nie jest BJ oficjalnie. Desire. Yes! O, Lech Poznań, panowie. Był Real, był Widzew, teraz Lech Poznań. Witamy w Poznaniu na ulicy Bułgarskiej. Skład trochę bardziej zaktualizowany. Pepuś. Ten Pepuś jest za który level? 30? No, powiem ci. Tego to się nie spodziewałem akurat, nie? Ale tu Bukayo jest do gry za każdym razem. Ładuj. A jeszcze raz mu daj pod ladę. Czemu on wychodzi tym bramkarzem z bramki? O co tu chodzi? Gol. Przełożysz? Brawo mu daj. Mhm. Realistyczne? Dobra, czas na zmianę kamery. Tym to ja szybko FUT Champions nie zagram. Nie ma co. Wracamy do domu. <clears throat> Co my tu mamy? Ukraińczyk w czwartym meczu! Andrzej Jewgenij Szarachowo. Martinez Toty, ojej. Pele to, ale obrzydliwe. No faktycznie jakby PSG tej Ligi Mistrzów nie wygrał, to są chyba największymi kandydatami.
Chyba że jeszcze ten gościu potencjalnie się teraz z bramkarzem zabawił. Ciekawe, czy te klubowe mistrzostwa świata, które teoretycznie nie są traktowane przez nikogo na poważnie, ale jak będą jakieś fajne meczycha, to zmienią jakkolwiek narrację. A nagle Mbappe wskoczy na top 3 do złotej piłki, bo zagra dobre dwa mecze na klubowych mistrzostwach świata. Desiré, a nie Lamine Yamal. Lamine Yamal sobie ostro poprawił tymi występami w Lidze Mistrzów, wiadomo. On był najważniejszy dla Barcelony z Pedrim, a nie Rafinha. Wiadomo, że tak. Jak on dał w dwumeczu z Interem 20 wygranych pojedynków 1 na 1. 20! A drugi chyba był Saka, który miał 6 albo 7. Rozmowa o złotej piłce co stream, klasyk? No, bo dla mnie to jest podniecające. To takie gadanie, ludzie mówią, że to już nie ma znaczenia w tych czasach. A, gówno prawda. Złota piłka jest bardzo ważna. Real Madryt na wyjeździe. Zero Bertonello. Tego gościa w czapce trochę już nie widziałem. Bez offside'u, bez offside'u. Śmiało ładuj z dystansu. Nie, no oczywiście, że ma playstyle Raja. O, nice. Brawo, Bukayo. Z faulem, z faulem. Nie przesuwaj, błagam cię. No już było trochę przygięcie. Bo to jest Chinciapie, co on tu robi? Bramkę strzela, brawo Chinciapie. Chodź do gry, chodź do gry, Bukajson. Nice. Łoki złom. O Jezu, Desiree Doué, jakim jesteś bolerem. Pyk, 8, 3 razy 5. Jest, jest, mężczyzna! Mężczyzna Bundesliga, LW. Aha, to nie jest Bundesliga, to jest Turcja. Jezus Maria. Tadi 9-6! Oj, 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 panowie, to było kaucik, upu cupu. Dobra, ta dziula wchodzi na SPO. Ta dziula, panowie, jest grany. 350k kosztuje ta dziula. Tak, tak, ta dziula, tak jest. Za Palmera. Bardzo dobrze, no czemu ja go skipnąłem? Zacząłem Turcję i bez wiary. Chodź, fineska, jedynka. O, damy jeszcze artystę dla niego, a co niech tam maluje na tym SPO, a jak? Gramy łobuzy. FC Pro Open z Ikerem Casillasem. Van Dijk Pacho, ja pitole. Nie było trochę słabszego duetu? No, dobra, odejście to nie ma zajebistego, powiem szczerze. Ale Mateo w debiucie z golem. Shoot! Elegancko. Chyba że będzie jeszcze jedna faktycznie. Ej, no co to jest? Brawo. Okulary? Bez okularów? Rumuński Liverpool, do pioruna ciężkiego, jakie połączenie. Van der Sar, Pacho, zaś ten Pacho. Nie, wszyscy tylko nie Pacho, błagam. Ale masz miejsca, o Jezu, on nie kryje ten gość. Matko boska, jaki to był karygodny defense, paskudny wręcz. To jeszcze mnie zapraszasz.
No stoi tym McAllisterem i czeka, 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 on czeka, on ma czas, czekamy, ja czekam, on czeka i się tak wyczekujemy, nie? Kurwa, i mnie wyczekał. Grimaldo! Jest! Warto było zainwestować te pieniądze. Dawaj ten monitor, sobie wsadzę go zaraz. <laughs> I ten mnie znowu zaprasza, nie no, przysięgam, naprawdę. Muszę sobie ogarnąć jakiś czarny pas taekwondo i po prostu bić tych ludzi, nie? Yes! Yes, man! Pigeon. Coś więcej? Lineker? Okej. A, kuma nisko, ale nielojalne psisko. Diduś Ena. Ale ja nie mam tego SPO, mi to tak boli, ja nie mam SPO. Jude fucking Bellingham wraca do gry. Test Mertensa? Dries Mertens, ile ma? 9-4? Frankowski. Ribery 9-6. Nie, jednak nie. To jest ten sam gość, co tydzień temu. Pamiętam ten nick, bo go nawyzywałem bardzo obficie. Ten sam gość. Jak trzeba wyglądać IRL, żeby już mieć kurwa w piątek skończony karnet bojowy i o 22:30 w piątek wychodzić przy 0-0, nie? Kuli Xavi. Rogers TOTS. Aż tak polubił Rogersa, żeby mu dawać ewolucję? Niesamowite, jak to jest dużo prostsze, jak na boisku jest Didier Drogba, serio. Bang. A bo tu jest Dries Mertens z nami na boisku. Zapomniałem, że on dostał angaż. Luis Suarez, niebieski. Ole bolazo od Driesa, wow. Wow, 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 wow. Dries Mertens. That you drunk. To jest karny, nie? Żółta i nie awanturuj się. Do bazy cię Majką wysyła i koniec meczu. Oczywiście. Jimenez dublet. Ten Jimenez też taki... Chyba się ludzie spodziewali po nim trochę więcej, co? W tym Milanie. A z drugiej strony, który napastnik ostatnio przychodząc do AC Milanu zrobił taką karierę, jaką po nim oczekiwano. Ibrahimowicz chyba. Nice. Ty, to jest... Nie. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Myślałem, ale nie. Ale ten Van der Sar dał nadzieję chwilową. Dries Mertens. Brawo. Zdążysz? Zdążył. Diduś! Kocham Didusia. Wow! Że to przeszło obok tego Dembele. A, takie coś też bierzemy. Rafa, Chiesa, Van Dijk, First Owner 9-7. Że jak wezmę coins na przyszły rok na współpracę, to polecę na mundial. Nie wiem, nie grałem tym nowym Schlotterbeckiem jeszcze. Ale jak dostał proporcjonalny upgrade względem tego Champions League, no to zabawka totalna. Diduś.
Brawo, Diduś. No, ten waran jest niesamowity, ale to dosłownie każdą kartę, którą wtedy zrobiliście sobie na toty z ewolucji, jest niesamowita. Jakiś Saliba, nie wiem, kto tam jeszcze kogo robiliście, ale ciężko, żeby one nie dawały rady. O, się Dembele zabawił teraz. O Jezu, o Jezu, kolega już tą pauzę klikał, jak jeszcze piłka nie zdążyła dolecieć. Podoba mi się to. Maradona 9-6, co ja widzę? Frenchik Boży na Ekitike. A k***a, co jest? Co jest? No co za palant! Nazwisko, Singo. Jak on przegrał takie starcie? I ten mnie znowu zaprasza. Aha, on nie palący. On ma finezję? Wolę nie wiedzieć. Wiem. Okej, nie dałem się zbejtować. Ale podejdź, Dembilu! Cwaj, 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 cwaj! Jej! Dobra, zapierdalaj tam. Ale szybciej, szybciej, no, na Boga, no co jest? Gaz! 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 Leć! No leć! No leć! Zajebiście! No kurwa, muszę go pogonić 8 razy, żeby ruszył ty Shoot! Nice. Jezus Maria, no przecież 8 razy muszę go wypuścić, żeby on skumał, że tam jest bramka, tam biegniemy! Gigi Buffon! Ale, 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 ale! 1,48, zapisujcie. To jest druga najszybsza dzisiaj. Nie, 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 nie. Brawo Ikarze. I kontra, kontra. Panowie, z życiem. Nie. On tak potrafi? Mój nie ma tego. Ale zapłodnienie weszło. No. Nine! Nine, nine, nine. No no, nie po krótkim, no jak można dostać po krótkim? To w B-klasie wiedzą, że się kurwa po krótkim nie dostaje, no. Co to jest za bramkarz? Ole, pomarzenia tej. <laughs> Przewrotka. Co pierdol... Ja! Singo z marzeniami! Nine, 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 nine. Czemu ten Singo mi ucieka i łamiesz mi linię? Ty wiesz, że ty... Okej. Piłka życia chyba. Ty, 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 ty. My baby. Wracamy, chamy.
Mamy to, widzę, Łódź. La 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 la! Grałem z nim już przecież! Nie dało się. No! No pustą, kurwa, podaj! Tararara, nie podałem, no nie podałem! Nie, no już nie chcę tego grać, presja! Ja już mam blokadę do strzału jak Benzema w 2018 roku. Oczywiście. No kurwa Kulit, ale patrz piłkę! Do bramki, do bramki! 6-0 w strzałach! <laughs> Jest! Ale wpadła! Diduś! Diduś się odblokował. Back to back to back. Piątek. Jesteśmy tutaj. Na ligę porażka. Na Premier League coś niżej jak porażka. Na Bundesligę! Na Bundesligę walczymy o niepodległość. A bo to są w ogóle odświeżone nagrody białasy. 9-3 tocy. <laughs> Bez 9 jedynek, bez 90. Uczciwie zarobione tymi rękoma. Thibaut Courtois! Jest! Witamy, Tibusia. Dawaj. O, ulala, ulala! Ale to ruszyło bardzo ochoczo. Bardzo ochoczo. Pierwszy na świecie player pick za 15-0-1 z 5 93+. Z marzeniami. Upamecano! Jest! Tak jest! Dayot! Dayot Upamecano! Dobra. Będzie jeszcze lepiej będzie, jeszcze więcej. Panowie z wiarą. O! O, co tu się stało teraz? Dobra, no to lasik, no, charytatywny lasik. Dajcie Wircusia, Olisusia, no cokolwiek, cokolwiek dodają ta, żeby miał zgranie, bo to zabraknie minimalnie tutaj połączenia. Wiara! Girasy! Nie! Nie! Chinciapy chyba na stałe przyjdzie. Biorę Chinciapsona. Nie był taki zły w pierwszych 8 grach, ale Dajocik! Dajocik tak. Ja, pierwsza czerwona karta. <laughs> Pierwsza czerwona karta w składzie. 15-0 na każde FUT Champions. Jest, dają tu Upamecano. Z marzeniami jest kobieta. Spokojnie. Dawaj, Michael Jordan. Hoffenheim! Hoffenheim 9-4, Santi Cazorla z... Kobieta. Popica. Popica. 8-8 razy dziesiątka? Nie. Damy 8 piąteczkę po 30, proszę. Po 30 nutek.
Chinciapie? 9-4 TOTS! 9-4 i więcej! Michael? Florek? Jamal? Nie, no znowu ten paś! No już cię mamy, już cię mamy. Grimaldo, Grzesiu tutaj. Grzesiek. 8-5 chyba. Uuu, został teraz ten łobuz wymienny. 8-8 razy 10. No i zobacz, co się dzieje. Z walkoutem uczciwym. ST Deutschland. Jakby tu była pupica 9-5, to idealny start. Ale cholera wie, czy to nie jest ona, bo ona gra chyba w Wolfsburg. 9-3. Mężczyzna? Ojej, ale hej, ty tu ma jakąś grzyweczkę, tu ma jak jakiś wiking. Kiedy ta fota była robiona? Bark tak ci. Leo Messi. Leo Messi na ewolucję, idealnie, do klubu. Tu są 3 tocy Bundes, tu jest 11, tu są 3 ikony, tu jest 2 razy 90. Ty, jest toc w 90+, tego chyba nie było przez ostatnie 2 tygodnie. CM, mężczyzna! Kto ma? Kto to jest? Kimmich? Na, to jest ten 9-3 Tilalon. Amiri, mężczyzna? Santi Cazorla, no kurna, daliby Kimmicha, no daliby Kimmicha. Kimmich byłby fenomenalny, a tak? Nie ma Kimmicha z nami. 3 tacy Bundes, a potem ikonka. Taki jest plan. Tylko Bundesliga, ale tylko mężczyzn, no dajcie tylko mężczyzn. Po co do mnie idzie jakaś szrafrą? Google Pixel Frauden Bundesliga, no mega dobrze to brzmi. Eintracht. 9-3. Nie kobieta, to jest ta sama. Santi Cazorla. Ikona z marzeniami. 9-2 i więcej. Nie 90. Nie, nie, nie. To nie jest żadna amatorszczyzna. To jest 92. Tu Laurent Blanc 9-4! Tak jest! Ja nim grałem 2 tygodnie temu na wypożyczeniu. On był fenomenalny. Laurent fucking Blanc. Ile on kosztuje? 600 tysięcy monet na tym etapie gry. Absolutne kino. Witamy. Eric Cantona. <laughs> Eryk zawsze jest taki poważny tutaj. Angere 9, dobra. Biorę to w ciemno. Każdego dnia, o każdej porze. Na kamie? <laughs> On ma kama? A ma, faktycznie. No nie no, na kamie to raczej nie pogramy Lorą. No i fenomenalna, ostatnia! 11 łobuzów niemieckich! Nawet nie chcę sprawdzać, jaka jest możliwa do trafienia najgorsza karta. Co spędzi na pozycji SPO najbliższe 4 tygodnie w pierwszym składzie. Bundesliga to ców 11. My kobieta, nie. Ale jaka? LM. Nie wiem. Nie wiem, to jest złe, to jest złe. <laughs> To jest złe chyba. Ile ma overalla? Bully! 9-5 Bully! Yes! Yes! Wow! Harder 9-7! Let's go! Let's go, man! Wow! 4 miliony monet! Zwyciężyliśmy! Znowu zwycięstwo! Znowu zwycięstwo! Niko!
Nico Schlotterbeck. Schick, Bull, Hincapie, Amiri i Borggrafe. Zabawka. Nico Schlotterbeck! No zobacz, no wszystko tutaj mamy, tak? Wszystko się zgadza generalnie. Low drivenik. Za tydzień na Serię A to 15-0 będzie chyba w godzinę 20.